Hit me, hit me. O mój Boże!
Co za chłop.
Okej, ja pierdzielę.
Ja.
A debil mówił, że nie można mimikować, jak to z lewej jest, a nie z prawej. Plum, plum, plum. Czy ja mogę używać wentów? Udaję, że robię taski, pogers. O kurde. Real kamuflaż. Okej. Zamienimy się w kiśla. Kurde, nic nie zrobiłem. Na kiślu nie żyje, pogers.
No nie!
Ja poszedłem.
Zabiłem go tym zamienieniem.
Co?
<laughs> Co tam?
Co ja?
No co? Byłem na kamerach
Ja tak...
No.
i widzę, jak Kiślu biegnie i Diables za nim, po czym zbiegam na dół, stoi tam wariacik, robi syp i nie ma nagle Diablesa.
To ciekawe, bo ja byłem na drzewie.
O, czyli tam jest kill. No, proste.
Jak na kill jest na drzewie?
Kill jest w momencie, jak wbiegacie, jak macie... Um, kurde, jak to się nazywa? Jak wchodzicie od dołu na O dwa, to macie syp śmieci i za nim jest po prawej pobieranie, nie?
Sesiaka, aha, dziękuję bardzo, dwieście. Death Note, ej, bez kitu zapisałem go.
Tak,
I powiem tak, w pomieszczeniu jest tylko Diables i jest y, wariacik.
Mhm.
Wariacik
Ty, ale Diablesa nie widziałem w ogóle.
No dlatego ci tłumaczę, że wygląda tak, wygląda to tak, jakbyś ty wariacik robił syp, bo biegł.
ja...
Ja robiłem liście.
Czekaj, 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 czekaj.
Ciała nie widziałeś, a Diables y, robił.
A Diables, ty nie byłeś w prawym górnym?
Nie. I jeszcze najlepsze to, że Blaszka był ze mną w
okay.
Ja, the glitch, bitch!
Blaszka?
Nie był, nie widziałem cię, ja pobierałem download.
Ja pobierałem download też robiłem.
We rise.
I może przeszedłeś później, ale byłem tam wcześniej.
Kocham was, widzowie, albym was wyprzytulał.
No.
No słuchaj.
No co?
Ewron, kiedy osu na streamie? Coś bym kiedyś zrobił.
Szczególnie, że ja Eskacza nie widziałem.
A ja ciebie nie widziałem.
O, a Zwierzak ci miał impostor
Tłumaczę ci, jak Eskacz.
jest horror,
i nagle Eskacza widział.
Cicho, nie, Eskacz musiał... Kurde, nie rozumiesz, że jak stoję przy ciele, to widzę, skan jest. Jak masz pole widzenia, to widzę, że wariacik stoi przy dźwigni, czyli musiał wbiec od dołu, nie widzieć ciała, bo tam jest ta przerwa, ta ściana i zaczął robić taska.
mhm. Lub zabił i cofnął się do śmieci.
czyli... Słuchaj, No
jak działa glitch, muszę zabić wszystkich.
No zwierzak...
Ale ja mogę zamieniać się w kogoś innego.
No widziałem na kamerach, jak biegli razem, Na dół, zbiegam na dół
To ciekawe zwierzak, no. Masz trzy osoby i nam jest dupy się ten.
Nie.
To jakbyś był egze.
nie, Tak jak to wyglądało.
No może być egze.
No właśnie.
Tłumaczę tak jak to wyglądało.
To może być egze.
Zrobi, zrobicie co chcecie, no.
No może być, może.
Jest jeden frag.
To może być egze.
Możemy po prostu No, no, no.
No to pil, pilnujcie Diablesa. Diablesa. A, Okay,
A to ciekawe.
To już jest chyba majorem, nie?
okay.
A, nie, czekaj. A egze to nie jest czasem crewmate? Tylko po prostu ma napinę na to, żeby kogoś zabić?
Nie, chyba. Nie, on jak kogoś zabije, to wygrywa automatycznie.
Aha, okej, okej. Ty, ja już mogę zmimikować, ten cooldown nie resetuje się, ale O P. Holy shit, man. Kozak.
Dobra. No ja nie mogę robić sabotaży ani nic. dziesięć, dziewięć, osiem. W kogo się mimikujemy? W Diablesa. Ale jestem... Noż kurde, nie mogę, no.
Eee, Halo?
Okej. Halo?
Ja, ja nie wiem do końca, jakie są
No.
Button Andy.
klasy, ale na moich oczach Kubox wskoczył do Wenta.
No tak.
Engineer.
E, jest, musi być
Wszystko,
Jest inżynier, jest inżynier, no.
inżynierem, bo, E, musi być inżynierem, bo zauważ, że w sekundę znikają te. E, Świat, światła.
Co?
Jak się
Znaczy, ja,
No, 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 no.
No, skip.
ja, ja nic nie oskarżam, mówię, co widziałem.
No tak,
Okej.
I Diables nie żyje!
skoczyłem.
Jeżeli nikt nie inżynier,
Co jest? Ja mam jakiś doty!
To od razu powiedział,
Ja mam Death Note'a, dosłownie, co się dzieje?
A co, a co robi inżynier?
Tak.
Wskakuje do wentów.
naprawia.
I naprawia w sekundę.
Inżynier ma special action button, że może po prostu usunąć sabotaż. Od razu. Gdziekolwiek jest.
Tak.
I to się dzieje, no. Tu w ogóle teraz jest tak, jak byłem impostorem już w dwóch rundach, że wenty nie działają.
Wariacik mnie zabił.
Na przykład jak jest się tym morflingiem, to na przykład do wentów nie można wskakiwać. Więc tutaj jak ktoś wentuje, to raczej niekoniecznie musi być impostorem.
Okej.
Ortiz, postjump.
O, przepraszam!
No, dobra.
I szmata, czat, a już jechałem.
Ale się Sorry, Myślałem w tej, wiesz...
Death Note, ej, dobra, dobra czat. Wjeżdżam teraz na kogo? Nie wiem. Na zwierzaka. Patrz, znowu nie mam cooldownu, o mój Boże. Big Dick. Dobra. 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 Dziewięć. Co się z tą listą stało? Nie wiem, ale mogę się w wariacika na przykład zamienić. No dobra, it is what it is. No to jest akurat niekorzystna sytuacja. <laughs> Samobój! O, Kubox. <laughs> Dzień dobry. Dobra, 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 to jest easy, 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 easy. Jest ciało na kamerach i teraz kto był zablokowany?
No.
Bo drzwi nam się zamknęły, nie? Byliśmy...
Zwierzak ja widziałem z ciebie Ewron ze
Kubox?
Ej, chcę coś powiedzieć.
zwierzakiem. Kubox naprawił światła.
Wydaje mi się, że ktoś mnie zhakował, bo nie mogłem fixa użyć, ale nie jestem pewien.
Poczekajcie, poczekajcie, bo jest...
I to chyba był Ewron po prawej stronie, jak
Eee, znaczy fixa nie zawsze,
Nie,
wchodziłem do Venta.
fixa,
nie, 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 nie,
Nie można?
fixa, fixa nie zawsze, nie zawsze, nie zawsze możesz użyć.
nie, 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 nie zawsze można.
Aha, dobra.
Teraz poczekajcie, bo sprawa wygląda tak.
Dobra, no to nie, to nic.
Jestem w laboratory, jestem w laboratory.
Kubox jest inżynierem, tak? Czyli true.
E, I słuchaj, jestem w laboratory i z kibla wychodzi blaszka. I zgasło światło w tym momencie. Ja biegnę do was i nagle widzę Ewron z sto, Blaszka z tobą.
Hakerman.
Jest na elektrykalu.
No.
Czy on biegał z tobą cały czas?
Nie, nie, nie,
Ja biegałem prosto w lewo.
poczekaj. Czy on biegał z tobą cały czas?
Nie.
Czy ze mną biegł w ogóle do elektrykalu?
Ultimate argument! Nie.
Nie no, w sensie nie, nie, nie widziałem blachy po prostu, no tyle.
Podoba mi
To ja z kibla robiłem kabelki, pobiegłem do elektryka.
Ale on z tobą teraz stał. W elektrykalu, Ewron.
Sytuacja była taka, że ja...
Ja nie wiem, ja-
Okej, dobra, sytuacja była taka. Wychodzę z meda i widzę, że Kubok zwentuje, no czyli jest inżynierem i więc stwierdzam, że pewnie pójdzie wyłączyć światło, więc lecę i spotkaliśmy się z Kuboksem na światłach.
No tak.
Naprawiliśmy światło i ktoś zamknął nam drzwi.
Tak, był.
I byliśmy w elektryku kto?
Tak.
Ja?
Ze zwierzakiem byłeś?
Ja, Blaszka i ty.
Okej.
I ja patrzyłem przez drzwi, czy kiedy wychodzicie.
Okej. Ja nie wiem, byłem niestety cały czas...
I pytanie właśnie, dla, czyli może być tak, może być tak, że albo to jest Blaszka, albo jest Morphling.
Hmm. Czat? Jak to ograć? A, może być jeszcze Morphling, no tak.
Nie no, ja byłem...
Co to jest morphling?
Gdzie ten ciało jest? Gdzie jest ciało?
E, zmienia się w...
Morphling może się na chwilę zamienić na kogoś.
Bo
Ja
A gdzie jest
wiesz,
nie wiem.
ciało?
dziwne, dziwne, że w kilka sekund nagle z laboratorium jest nagle Blaszka w elektrykalu, dlatego się zapytałem.
No bo poleciałem od razu do tego, skończyłem robić kabelki i poszedłem prosto w lewo ciągle.
Ale my się minęliśmy, ty
Blacha, kinda
No minęliśmy się
zostałeś...
sus.
zwierzak? To ty zwierzak jesteś jakoś za szybko w tym elektrykalu w takim razie.
Blaszka, ale ty... Blaszka, ale zo zo zostałeś w laboratorium, dlatego się pytam.
Juna siedzi cicho, nic nie mówi, a jej nie było.
Nie zostałem w
Juna?
Ej, no słuchaj, no bo ja tak sobie myślę, jak morphling, jak cały czas się
laboratorium. Biegłem w lewo.
Kinda sus, Juna.
zmieniamy na jakieś szare postacie, no to chyba
Ja, zwierzak, nie wszedłem do elektryka, bo jest Kubok zdążył
Nie, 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 to
powinien być ty...
naprawić. Jak ja dobiegałem, to już był
kamuflażer, to kamuflażer.
Nie,
naprawiony elektryk.
No właśnie.
Blaszka, Blaszka, mijałem cię w, w laboratorium?
No mijałeś, ja zrobiłem fiolki.
To jakim cudem otwieram drzwi do elektrykara, a ty jesteś z Ewronem?
Dobrze, nie jest w ogóle na mnie. Lecimy.
Nie byłem w elektrykalu!
Bez kitu.
Nie zdążyłem wejść do
To na blachę?
No.
elektrykala.
Na blachę Junę czy na nikogo?
Na nikogo, na
Juna!
Czemu ja?
nikogo.
Ja byłam teraz skałki
Dobra, na nikogo.
Na
strzelałam.
No bo Juna nic nie mówi, a to oznacza, że
nikogo, na nikogo na razie.
Ale ja się pytam...
No, no bo co mam się przekrzykiwać?
jesteś sus.
Ewron, jak ty mogłeś nie zauważyć, że on z tobą stoi cały czas?
No nie widziałem go, no przysięgam, no przecież, nie wiem, no powiedziałbym
Hmm.
Światła były odpalone.
prawdę.
Ale bez kitu blacha był tam na światłach.
Nie widziałem go. No na, no ta, potem tak, oczywiście.
No. Dlatego się pytam, ale nie potem, on teraz... No dobra.
Jezus. Nie wiem, coś znowu jest na mnie, no biegłem tylko z Kuboksem, chłop już był na światłach, no ja pierdzielę, nie biegł ze mną nigdzie. Oj. O, dobra, okej, okej, okej. Kinda sus. Dobra, w kogo czadę się muszę zmienić? W Junę. Juna gdzieś tam przechodzi. Więc muszę znaleźć swój cel. Zobaczę, gdzie są ludzie. Kamuflażer zabija. W adminie. Co? W elektrykalu. Elo.
Byłem na kamerach.
Jestem na adminie i potwierdza... Mm, blacha, ty byłeś na elektryku, a nie na kamerach. Chyba że ludzik jest w tym samym miejscu.
Ka no to jest w tym samym miejscu.
Okej. No to, to tak. Blacha był i... Zwierzak, zreportowałeś ciało w specimenie.
E, dokładnie, w Decontamination prawym na górę ktoś zbiegał e, na, na przemiance.
Okej, no to w takim razie... No to w takim razie zostaje Juna. Jeżeli blachę, blachę widziałem na adminie, ja byłem na adminie,
No.
Widziałeś.
dla, dlatego, od ra, dlatego od razu wiem, yy, gdzie zreportowałeś ciało, no to Juna.
No to ją. No to git.
Ja już się nie bronię nawet, nie.
<laughs>
<laughs> Unlucky.
O.
O!
O, sześć głosów.
No, Major.
Ciekawe kto. Hmm.
To ja.
Diabeł, byłeś, czy nie?
Ja byłem majorem.
Spierdzielaj.
O fuck.
Oho. Oho. Dobra, muszę zhakować kogoś, kto tu będzie stał. I go zabić. Dobra, gdzie oni są? W labie i admin. Lab i admin. Dobra, lecę do admina. Czas zabijać widzowie. Siema, jestem Kiślem. Tycz.
Um. Co? Co? A! Ja mogę się wołtować. A K, okej. To cześć.
Ale sytuacja!
Co jest?
Co jest?
Nie mogę!
Co jest?
Co? Remis!
Fucking remis jest robiony! Co ty, Blacha, zrobiłeś?
Co jest?
Co jest?
Czemu ty skilla nie nacisnąłeś?
Mogłem, ale... Czemu
Nie!
Ja!
No, Blacha.
Co to jest?
Ale że spepegował.
O, ty Kiślu wstał! Co jest? Kiślu żyje!
Co?
Jak to
Nie,
Bo ja nie miałem głosów, już na Junę oddałem, ja pierdzielę.
Ej, czemu ktoś mną jest?
Słuchajcie, bo on, on,
Nie, bo Kiślu
Ja jak zobaczyłem Kiśla, to zacząłem
on jest prezydentem i mógłby wygrać głos jeden na jeden, gdyby zostawił swoje głosy.
Tak.
Dlatego się gra jeszcze nie skończyła, ale zintował, bo wyforsował wszystko na Junę.
Ale zintował.
Jezus.
O lol.
No się Udałoby się może
Ej, ale przynajmniej teraz wiemy, że wytrzymać do końca. Interesujące.
Win!
A,
Glitchem! Let's go!
Ej, ale w ogóle, wiecie co jest najgorsze? Miałem Jestera i całe, całą grę siedziałem w jednym kącie, gdzie mnie zabił Ewron.
Ja pierdzielę.
I nikt nie zauważył, że mnie nigdzie nie ma.
O mój Boże.
Ej, ostatni, ostatni?
Let's go.
Co?
Jaki ostatni gościu?
Co ty żyłem?
Ty, Diables, Diables, dobrze widziałem?
Wieczór młody!
Dobrze widziałem, Diables?
O, jaki ostatni?
Tak.
A,
Dzisiaj jeszcze horror polecimy. Ej, mocna ta gierka.
Chłopco
A Juna była w ogóle impostorem?
Aż napiszę Suparowi, że odcinek robimy.
Tak,
Jak zobaczyłem, że jest runda dalej, to miałem takiego mindfucka.
A, czyli jakby dobrze oddałem głos, jakby... Tylko w sumie po co?
No niepotrzebnie zużyłeś, no.
No ale myślałem, że już wygrywamy, co nie?
Ale runda, ja lubię.
Major. Okej. Zasłaniam głosy, żeby potem wywalić kogoś. Znaczy za tego wuję. Nie ma problemu. I poblusz. Jestem prezydentem tego miasta, widzowie. Jestem głównorolą.
<laughs> Idę sobie się zeskanować. Dzień dobry, zwierzaku. Zwierzak jest safe. Patrzcie, nie ruszę się i jak zwierzak przejdzie na moją pozycję, znaczy, że ma ten skan. O, widzieliście? Easy. Zwierzak, ze zwierzakiem się trzeba trzymać. Pog champ. Let's go, easy. Nie rusz.
Dobra, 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 mamy to. Mamy to, panowie i panie.
No.
No, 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 dawaj.
Yy, jestem medykiem.
Mhm.
Chciałem znaleźć osobę, która wydaje mi się na legitną osobę.
Aha.
Yy, biegnąc sobie od góry, od strony tam kamer i elektrowni, biegłem sobie w dół przez całą mapę, natrafiłem na Naję. Naja sobie biegła w górę.
Abstain? Co to jest abstain, chat?
Yy, I tuż przy tym wyrzucaniu śmieci, tam przy tym drzewku i tak dalej, znalazłem martwego blaszkę. Naja biegła z tamtej strony.
Yy, Naja jest teraz...
E, to musi być Morphin, bo Naja jest w labie z nami teraz.
No.
Okej, okej.
Ale to jest easy, nie, to jest easy. Zwierzak jest safe.
Łatwe, łatwe. Wiecie co?
Naja jest safe. Ja jestem safe.
Ewron i Juna też byli tam, gdzie my, wiesz?
Dobra.
Tylko trochę dalej.
No to ja bym teraz wjechał w Ortisa i
Czyli co, Ortiz?
Czy Diables, Diables.
Wariacika.
Aha.
Co?
To gdzie wariacik byłeś? Dawaj, bo to jest słowo przeciwko słowu teraz. Musimy się bić.
Szedłem dworem w prawo.
I kto cię widział?
A ja wiem, kto mnie widział.
Dobra, a pytanie, kto widział mnie przed...
To powiedz.
Y, jest ten pierdzielnik zaraz przed tym pokojem.
To ja abstainuję.
Jest jak się ten room nazywa, gdzie się paliwka nabiera?
Czyli zachowuję głos i potem będę miał jeszcze kolejny, nie?
Storage chyba. No, to przed storage'em.
Mogę w kogoś zaspamować potem.
Ktoś mnie widział na pewno. Chyba, chyba nawet Naja mnie widziała, jak robiłem to, bo przechodziła koło mnie.
To wstrzymuję się.
I chyba Kiślu. Tak mi się wydaje, ale nie wiem, czy Kiślu widziałeś, że poszedłem kompletnie w drugą stronę.
Easy.
Ty chyba, akurat ty robiłeś najpierw tą taki ten nadajnik, co się robi ten
Fucking easy.
No, nadajnik, tak.
labirynt i nie wiem, gdzie później polazłeś.
Czy będzie dzisiaj horror?
No
Będzie, czat.
Bo to się robiłem.
Tylko musimy czwartą osobę ogarnąć.
właśnie, poszedłem sobie na weaponsy, więc troszeczkę blisko, ale nie do końca.
Może zwierzak znowu zagram?
To jest pytanie. Ja widziałem jeszcze, wydaje mi się ciebie i zwierzaka, ale nie jestem pewien, czy to był zwierzak, czy coś inny.
Bo Diables pasuje horror. Ej, zmniejszymy kod ewron.
To co?
Ja jestem w labie.
Nie wiem, ja cię tylko widziałem przy tym nadajniku.
Kto szedł midem? Kto szedł midem?
No, Ortiz. Coś tu się nie zgadza.
To to co, wariacik?
Co?
Wariacik albo Ortiz.
No zależy, no to jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt w tym momencie.
No jeden z dwóch na pewno, nie?
Ale ty mówisz, że mnie widziałeś, czy że mnie nie widziałeś?
No tylko wy zostaliście. Was nie było w jednym, tam gdzie, gdzie reszta była.
Ja byłem na dworzu.
Mm.
Szedłem w prawo, do tych, nie wiem, tam jest laboratoria jakieś?
No to... A ci szedł, ale szedł od lewej strony, ci
Zwierzaka?
Nie no,
No, zwierzaka chyba
patrzysz na to ciało.
ja się, ja się poruszałem cały czas.
No.
No.
Nie, nie z lewej strony, od tego, co się spałni, szedłem w dół i w prawo.
Kod Ewron! No i nową pandę trzeba by ogarnąć.
Czyli na wschód.
A no to bardzo długo ci poszło.
A to czekaj, czekaj, ale to czekaj, jakim cudem, skoro powiedziałeś, skoro powiedziałeś,
Bardzo długo, bo my już tam staliśmy...
Ja już trzy questy zrobiłem.
że poszedłeś w dół i w prawo, to czemu mnie nie minąłeś, albo ja cię nie widziałem?
Jakie dół i prawo?
No to to jest wariacik tak to.
Dobra, ja będę...
Trzeba się... Wariacik.
Nie, no to to
Wariacik
No chyba
wariacik w
powiedział, że poszedł z prawej,
udajecie.
takim razie.
Ta się pląta w zeznaniach.
nie wie gdzie ten...
Ty, ale Diables może być
Pląta się go w niego.
Przecież ja mówię prostą ścieżkę, jak szedłem.
egzekucjonerem.
Ortisa mamy też jakby z tyłu głowy,
Nie masz sera na głowie,
Tak, tak,
nie?
wylatujesz.
absolutnie, absolutnie.
<laughs>
Patrz.
Bo tylko ich nie było z nami.
No, tylko ich, tylko ich, no.
Ewron, co robi twoja rola? Jeżeli wstrzymam się od głosu, to potem mam double głos. I potem jeszcze raz. Mogę normalnie double blasta komuś walnąć potem. Mam, mam potęgę nad głosowaniem.
Patrz na ten, widzisz ten C P S? Widzisz ten C P S? Insane, co się dzieje. Teraz wchodzę tutaj. Światło jest off, ale we don't give a fuck. Idę, idę normalnie tankować. Nie ma problemu.
A, przepraszam.
Lagi, lagi.
Lagi.
Nie, to ja przepraszam, ja jestem.
A. Internet kijowy masz.
Zip. Dobra. Okej, zwierzak i Juna. Okej, okej. A szybko taski zrobię. Nie, to ja przepraszam. Co to? Ja pierdzielę, lecę z taskami, jakbym snitchem był normalnie. Ale się jaram tym mieszkankiem, czat jest takie fajne, kurczę. Pokażę wam. Po środzie. Big dick, big dick. People. Nawet z ma... O kurde, czekajcie, bo ja tutaj tak lecę. Dobra, Juna chyba była safe, nie? Choć o ile to, znaczy to jest Naja akurat, ale spoko. O! O kurde, co tu się wydarzyło?
Gdzie jest ten report?
Nie wiem, kliknąłem. On chyba jest yy, w świetle.
O kurde.
Lowersi pewno, ale musieli być loversami.
Okej. No to co? Yy, zwierzak jest safe.
Ewron jest safe.
Aha, no to tak trochę bez sensu.
Naja!
Ja...
O, Ortiz ma ból dupy, no to chyba wiadomo, nie?
Ortiz! Ortiz!
Bo ostatnią rundę też byliście super safe i byliście dwoma impostorami.
Ciebie nie widziałem całą rundę.
Nie wierzę, żebyście byli dwa razy z rzędu impostorami, ale sklirowanie się we dwójkę jest trochę bez sensu.
Ortiz, to ja ci powiem tak, ty próbujesz się tego, a jesteś jedynym podejrzanym.
No jesteś trochę stinky.
Double blastuję w Ortisa, jestem majorem,
Jesteś jedynym
Okej, okej.
nara.
podejrzanym.
A powiedzcie mi jedno, na jej Kiślu, powiedzcie mi jedno.
Zwierzak, wołtuj na niego i lecimy.
Zginęły teraz trzy osoby.
Fuck it.
No.
Jak to mogę jeździć ja w takim razie? Co ja kurde jestem jakimś seryjnym mordercą?
Tak, bo ciebie nie było widać.
Jak trzy osoby zginęły?
No.
Była Ewron, Naja i, i ja łaziliśmy razem.
Dwie? No dobra, to dwie.
Nie, czekajcie, ile zginęło osób?
Kiśla fakt nie widziałem, ale Kiślu wcześniej
Małpa Ewron wysyłam kolejne bitsy z zapytaniem, czy
Juna na pewno, bo ją mijałam
Dobra.
podpiszesz mój profil,
cały czas.
Ewron, czy jesteś sto procent pewien, że
tutaj masz link
Tak.
zwierzak jest czysty?
P poszy.
Tak.
Dwie osoby zginęły.
jest. Ewron też jest czysty.
No to w takim razie, no to <laughs> jeśli to nie jest Ewron i zwierzak, to musi być Naja albo Kiślu.
What? Nie. Stop.
Ale Naja łaziła z nami cały czas.
Jaka to jest logika, jak ty byłeś podejrzany od samego początku?
I poza tym w pierwszej rundzie zmienił, zmieniły...
Ortisku.
To wy próbujecie na mnie wrzucić winę teraz.
Ortiz. Zmienił się ktoś w pierwszej rundzie w Naję, więc nie może być to Naja.
Jeden killer jest, bo dwa fragi padły w tej rundzie.
Y, jasne, już podpisuję. Oczywiście, żaden
Tak, tak,
Dobra, ja
Donowall, widzowie.
no musieli być
Klikam,
głosuję.
lowersi, musieli być lowersi.
pozdrawiam.
Co to znaczy? <laughs>
Co to znaczy?
Czyli, że jak
Żaden
Aha, że, że...
zginie jeden, to zginie drugi.
Donowall, widzowie, już jest podpisany.
Coś mi tu nie pasuje, ale okej, oddaję głos
<laughs>
Dawaj tego Ortisa, Kiślu i jazda, next round.
na samego siebie w takim razie i życzę powodzenia.
Dzięki, Ortiz, dzięki.
Powodzenia, Ortiz.
Kisielek?
Kiślu, nie przedłużaj.
Pa, jaki double blast wleciał w chłopa.
Myślałem, myślałem.
O!
Juna, czy ty mnie zabiłaś?
No, easy.
Nie, ja chciałam zabić Ortisa, ale <laughs> Ortiz mnie pierwszy zabił.
Aha.
What?
No.
A kim był S S?
A, so easy.
Kim był S S?
No.
No byłam impostorem loversem.
Prezydent zagłosował.
Kurde, ale że zabiłem akurat impostora? Unlucky.
No właśnie.
<laughs>